Cześć, tu Agnieszka. Witam Was bardzo serdecznie. Dlaczego mam banana na twarzy? Dlatego, że usiadłam do nagrywania pierwszy raz od dwóch tygodni, wróciłam po świętach. No i właśnie to jest pierwszy film, który nagrywam. Nie gwarantuję, że to będzie pierwszy film, który zobaczycie, ale pierwszy, który nagrywam, więc ja się cieszę, bo mnie po prostu ładuje energią nagrywanie. I dzisiaj zajmiemy się trendami na wiosnę, ale tymi trendami, które możecie dopaść na zimowych wyprzedażach. Jak co sezon zapraszam Was na taki film, na taki format. Myślę, że on jest fajny, przydatny, bo po prostu teraz wszystko jest troszeczkę taniej, a jeżeli możemy kupić te już wiosenne trendy na wyprzedaży, to czemu nie? Także zaczynamy. Jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj będzie, zostańcie ze mną, zostawcie proszę kciuk w górę, jeżeli film będzie się Wam podobał. Zachęcam Was również do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo zauważyłam, że większy procent osób, które oglądają, to są osoby, które nie subskrybują, także dla Was to jest niedużo, a dla mnie dużo, jeżeli um, chcę rozwijać ten kanał, no a chcę, także bardzo Was o to proszę. Słuchajcie, zaczynamy i zacznijmy od czegoś, co jest dosyć ciekawe, bo było to teraz wielkim trendem na jesień i zimę i w dalszym ciągu trendem będzie na wiosnę i lato dwa tysiące dwudziestego piątego. A mianowicie, uwaga, zwierzęce wzory w dalszym ciągu będą w trendach. W jaki sposób jest to szokujące, chociaż może nie tyle szokujące, co takie zaskakujące, bo nie pamiętam sytuacji, żeby ten trend zwierzęcy w takim wyraźnym, w tak wyraźny sposób przeszedł z zimy na wiosnę, lato. A w tym sezonie dokładnie tak będzie, więc słuchajcie, jeżeli zastanawiałyście się, czy jest to trend, który będzie tak króciutko, czy jeszcze z nami zostanie, to wychodzi na to, że zostanie z nami przez właśnie dłuższy czas. Także ym, teraz na wyprzedażach można kupić takie rzeczy, tylko ja oczywiście odradzam Wam kupowanie grubych <laughs> zimowych płaszczy, no jeżeli chcecie na zimę, to okej. Natomiast y, są koszule, są spódnice, jest dużo rzeczy właśnie w te zwierzęce printy, czy panterki, czy y, wężowe wzory, czy nawet te krokodylowe tłoczenia na dodatkach, to w dalszym ciągu wszystko będzie modne. Także to jest trend, który z nami zostaje i który dopadniecie teraz na wyprzedażach. Druga sprawa to jest trend kolorystyczny, który być może nie był tak wyraźny w zeszłym roku, natomiast będzie to mocny, mocny kolorystyczny trend właśnie na wiosnę i lato dwa tysiące dwudziestego piątego. Natomiast poszczególne jakby elementy garderoby w tym kolorze można też kupić na wyprzedażach. I jest to, słuchajcie, pudrowy róż.
Tylko że ta jego pudrowość jest trochę inna niż yy, dziesięć, załóżmy, lat temu, kiedy ten pudrowy róż też był w trendach, bo to jest nazywane niby pudrowym różem na ten sezon wiosna-lato, ale to jest taki troszkę bardziej intensywny jakby pudrowy róż, czyli to, co można było kupić choćby w Zarze w postaci najprostszych jakichś topów, bluzek i tak dalej. I rzeczywiście te rzeczy teraz są na wyprzedażach. Jest to jeden z głównych trendów kolorystycznych właśnie na wiosnę i lato, także jak coś znajdziecie, to spoko. Natomiast tu jeszcze Wam chciałam podpowiedzieć, a właściwie przejdziemy nie, inaczej, przejdziemy płynnie do kolejnego trendu, bo tutaj właśnie te, ten róż też się pojawia, czyli topy. Bardzo mocnym trendem, który pojawił się na wybiegach, były zwykłe tank topy, takie zwykłe na szerszych ramionczkach topy z dekoltem, po prostu. I to był bardzo mocny trend na wybiegach, można było zobaczyć takie zdobione jakieś wersje i tak dalej, takie wiecie, mniej powiedzmy też codzienne, ale też takie totalnie zwykłe. No i właśnie takie topy, one są co sezon. To jest taka totalna podstawa garderoby, totalna baza garderoby, więc w takie topy też warto teraz się zaopatrzyć, bo one po prostu teraz są taniej i właśnie wydaje mi się, że widziałam nawet w pudrowym różu, także to jest trend kolejny. A teraz przeskoczymy znowu do kolorów. Kolejny kolor, który z nami zostaje, który był w zeszłym roku na zimę, na jesień, który był wiosna, lato dwa tysiące dwudziestego czwartego i który jest teraz i który będzie znowu w tym roku, który się już rozpoczął w sumie dwa tysiące dwudziestym piątym. Kolor, ja to powiem tak, militarnej zieleni, bo ja widzę błędnie, wszędzie błędnie widzę opisane, nawet na stronie Vogue'a widziałam błędny opis tego koloru jako kaki. Słuchajcie, zieleń to nie jest kaki. Ta taka zieleń, na którą się mówi kaki, to nie jest kaki. Kaki to jest inny kolor, on bardziej wpada w beż, on jest często jaśniejszy, to nie jest ten zielony. Więc coś, co wszyscy nazywają kaki, a jest to y, po prostu taka ciemniejsza, nazwijmy ją militarna zieleń. I tutaj total looki w tym kolorze będą bardzo modne w tym sezonie, ale ogólnie kolor sam w sobie. No więc wniosek jest prosty, nasuwa się sam, słuchajcie. Skoro było tego teraz pełno i jest wszystko na wyprzedażach, no to nic, tylko uzupełnić garderobę. Jeżeli oczywiście potrzebujecie, słuchajcie, bo to nie jest tak, że musicie to kupić, musicie to mieć, nie wolno Wam, czy musicie. Nie, absolutnie, nic z tych rzeczy. To Wy decydujecie. Więc jest to trend, który został z nami, no już kolejny sezon, kolejny rok i to jest fajne. Zauważyłam, że teraz te trendy nie rotują aż tak szybko, jak jeszcze na przykład no przed, przed pandemią zdecydowanie, nie? To było wszystko dużo szybsze. Teraz nawet na wybiegach to widać, że wiele elementów powraca, jest kontynuowane i to jest spoko. To jest bardzo spoko, bo tak naprawdę jak przeglądałam teraz trendy właśnie na wiosnę, na ym, lato, to Niewiele się jakoś zmieniło, może kolorystyki trochę się zmieniają, no bo to zawsze to tak jest, nie? Jak było srebro, to teraz będzie złoto, jak było złoto, to teraz będzie srebro, jak były pastele, to teraz intensywne kolory. Jak były intensywne, no to teraz pastele. Natomiast y, ta moda wydaje mi się, że zwolniła i to jest, to jest moim zdaniem bardzo fajne. No i właśnie. Kolejny taki element, który kupimy, to już, że tak powiem, jest wykończenie, nazwijmy to tak. To są falbanki, w sensie nie kupimy samych falbanek, ale ubrania z falbankami. Tyle, tyle! Po kokardy jest takich koszul, takich bluzek, na przykład na stronie Zary, czy w bieli, czy w czerni, takich właśnie lżejszych, typowo wiosennych, typowo letnich. Jest tego mnóstwo. Yy, I czy sukienki właśnie, czy, yy, czy te yy, jakieś koszule, bluzki, falbany, po prostu falbany yy, będą w trendach bardzo na wiosnę i lato dwa tysiące dwudziestego piątego i tych rzeczy teraz jest mnóstwo, można je kupić nie tylko na stronie Zary, oczywiście na innych stronach też, ale ja tak jakoś najbardziej ten asortyment tej Zary znam. A ciekawa jestem, co sądzicie o tych wszelkich jeansach, spodniach barrel leg, czyli takie, w których wyglądamy, jakbyśmy miały nogi prostowane na beczce. Niezbyt zgrabny fason. I nie wiem, czy się cieszyć, w sensie on daje dużo możliwości stylizacji, na pewno jest ciekawy, ale wiem też, że no, nie dla wszystkich, yy, dla mnie na przykład chyba tak też nie do końca. Natomiast te wszelkie kształty, które Wam mówiłam, mm, takich spodni jeździeckich, barrel leg i tak dalej, te zaokrąglone, szerokie i tak dalej, to z nami zostaje na wiosnę i lato. I to będzie jeden z popularniejszych fasonów spodni, modniejszych fasonów spodni, jeżeli chodzi właśnie o te cieplejsze pory roku. No i tutaj moje pytanie do Was. Ciekawa jestem, co sądzicie, czy lubicie takie fasony, czy nosicie takie fasony. No i oczywiście możecie mi też dać znać, bo też jestem ciekawa, który z tych trendów Was przekonuje, czy rzeczywiście łowicie już te trendy na wiosnę, na lato, na tych wyprzedażach, czy jednak skupiacie się bardziej, żeby kupić coś, co było droższe, na przykład może dobrej jakości, takiego jesienno-zimowe, ale w niższej cenie. Ja przyznam szczerze, że raczej na tym się skupiam, na wyprzedażach, ale czasami też coś wyłapuję z tych trendów już na wiosnę. No zobaczymy, jak to będzie. Także barrel leg, wszelkie yy, krzywonogie <laughs> spodnie z nami zostają i będą bardzo mocnym trendem. Kolejna rzecz to jest znowu kolor. Tak przeskakuję z tymi kolorami, ale tak, żeby było ciekawiej, nie? Troszeczkę chaosu w życiu jest potrzebne. No. Kolejny kolor to jest masełkowy żółty, czyli butter yellow po prostu, który jest bardzo, ale to bardzo mocnym trendem znowu na wiosnę, lato. Tutaj ostrzegam. To jest kolor bardziej kłopotliwy niż y, na przykład taki pudrowy róż, jasny, pastelowy róż. Ten kolor jest bardziej kłopotliwy, on nie Będzie pasował wielu typom kolorystycznym, jeżeli chodzi o urodę. No dla mnie to jest morderstwo, słuchajcie, zabójstwo, <laughs> samobójstwo, jakbym założyła taki ten klasyczny butter yellow przy twarzy, który, który będzie w trendach i który jest już zresztą od lata i wiosny zeszłego roku. I nawet w tych kolekcjach zimowych się pojawił. Tylko jeżeli chodzi właśnie o żółty, jak dopasować do siebie żółty kolor? Słuchajcie, żółty zestawiamy, chyba kiedyś nawet cały film na ten temat zrobiłam, ale tu Wam szybko powiem jedną zasadę. Żółty dopasowujemy kontrastowo. Jeżeli jesteście chłodne, ciepły żółty. Jeżeli jesteście ciepłe, chłodny żółty będzie na Was lepiej wyglądał. Chociaż z ciepłymi typami jest trochę łatwiej, bo ciepłe typy urody bardziej ten ciepły żółty jakoś stolerują niż chłodne typy urody, takie jak ja, ten chłodny właśnie taki masełkowy. Wyjątkiem jest masełkowy, ale taki, który jest świetlisty. Jeżeli macie, bo są kolory, które są na przykład, no właśnie masełkowy żółty powiedzmy. Jeden będzie bardziej przygaszony, drugi będzie bardziej świetlisty. Te świetliste zawsze w jakimś tam stopniu rozświetlą nam twarz, sprawią, że ona będzie wyglądała zdrowiej, jakoś tak młodziej, po prostu rozświetlają, świeżej, nie wiem, na bardziej wypoczętą. Tylko no, warto po prostu się przyjrzeć, jaki ten odcień wybieramy. Natomiast jak zawsze, to co Wam zawsze mówię, jeżeli jakiś kolor nie jest do Waszego typu urody, to nie ma musu nosić go w górnej części sylwetki. Nie ma musu, że tak powiem, nosić go totalnie przy twarzy, bo na przykład możecie nosić taki kolor, ale tutaj pod szyją mieć na przykład coś innego. Możecie mieć taki płaszcz, a pod szyją mieć kolor, który Wam bardziej pasuje. Możecie nosić w dolnej części sylwetki, także wszystko jest do ogrania. Z takich trendów, które kojarzą się typowo jesiennie, zostaje z nami krata. Zostaje z nami krata w różnych wydaniach kolorystycznych, jasne, tych jaśniejszych też, ale taka krata stonowana, krata większa czy krata mniejsza, to jest wzór, który no rzeczywiście pojawia się praktycznie co sezon jesienno-zimowy i jakoś tak jest łączony mentalnie, dla mnie zresztą też, właśnie z tym sezonem, ale w sezonach wiosennych, letnich co jakiś tam czas, co ileś tam lat też się pojawia i tak jest też w tym roku. Zresztą sporo takich kolorów, o czym powiem Wam, czy w ogóle trendów, wzorów i tak dalej, jesienno-zimowych pojawia się też właśnie teraz na wiosnę. I już był taki sezon kilka lat temu, że kolorystyki zimowe przeszły na wiosnę i były właśnie takie odcienie i wzory. Nie pamiętam, w którym to roku <laughs> było, bo to wiecie, no nie, nie jestem w stanie pamiętać co rok rocznie wszystkich trendów, ale był taki rok, kiedy te trendy przeszły i w tym roku dzieje się bardzo podobnie. Oczywiście pojawiają się też trendy, które są takie typowo wiosenno-letnie, ale Jest sporo takich elementów, które zostają właśnie z tych chłodniejszych, ciemniejszych sezonów, ciemniejszych, jeżeli chodzi o dostęp do słońca. Także krata z nami zostaje. Dzisiaj oczywiście mówię tylko o dziesięciu tego typu trendach, na tego typu, o dziesięciu trendach, które po prostu z nami zostają. Nie wiem, czy będziecie chciały, żebym ewentualnie jeszcze więcej na ten temat mówiła, czy chcecie już pełne trendy następnym razem zobaczyć, możecie mi dać znać. I lecimy dalej. Czy kojarzycie taki element garderoby jak drapowane sukienki? Nie tylko zresztą sukienki long sleeve i tak dalej. No właśnie, te drapowania, kolejny sezon. Jedziemy <laughs> z drapowaniami w dalszym ciągu. Te wszystkie bardziej obcisłe, takie tuby powiedzmy, bodykony i tak dalej, czy luźniejsze sukienki, ale z tymi marszczeniami. Marszczenia zostają z nami. Drapowania, marszczenia wszelkiej maści. No najwięcej tego było w sukienkach w tym sezonie zimowo, jesienno-zimowym w sensie. Były właśnie takie bluzki, na przykład jakieś long sleeve'y, tutaj z marszczeniami, nawet taki mam, pokazywałam Wam też na, um, jak to się nazywa na YouTubie? Shortsach. <laughs> Na shortsach. Mierzyłam taką sukienkę właśnie w wężowy wzór, długą, też z jakimiś tam marszczeniami. To z nami zostaje. To z nami zostaje w dalszym ciągu. Wszelkie drapowania, wszelkie wywinięcia będą modne również na wiosnę i na lato. W sezonie jesienno-zimowym pojawił się również taki trend w stronę boho. Powiedzmy, że zaczęło się nowe boho, no zaczęło się, ciężko to nazwać, bo gdzieś jako takie mikrotrendy to gdzieś zawsze to boho się przewija, zauważyłam już od lat. Natomiast y, było tego trochę więcej. No właśnie, Isabel Marant, Chloe na przykład. Na tych wybiegach to było wyraźnie widoczne i trend boho z nami zostaje. I podobno ma być to mocny trend na sezon wiosna-lato, więc jeżeli lubicie takie klimaty, no to też y, warto ewentualnie poszukać jakichś sukienek, kurtek i tak dalej, koszul, bluzek. Także ym, tego było sporo na wybiegach i tego będzie pewnie sporo, bo jest to taki wdzięczny i łatwy też do odtworzenia trend przez sieciówki, załóżmy. Ym, myślę, że tego będzie sporo właśnie też na y, wiosnę i lato. Nie myślę, będzie tego sporo na wiosnę i lato, cały czas to powtarzam. Będzie tego po prostu sporo, więc wszelkie koszule, jakieś spódnice, czy sukienki i tak dalej, i tak dalej. W tych typowych też właśnie dla boho kolorach, jakichś brązach, beżach, bordach i tak dalej. To będzie w dalszym ciągu w trendach. I ostatnia rzecz na dziś, która też była bardzo mocnym trendem na wiosnę, na lato dwa tysiące dwudziestego czwartego. Teraz w sezonie jesienno-zimowym również. No w sezonie jesienno-zimowym nie był to może do końca praktyczny trend, jakbyście chciały tak śmigać na zewnątrz. Nie jest właściwie. Ale no na wiosnę i lato będzie łatwiej, słuchajcie. Przeźroczystości po prostu. Przeźroczyste sukienki, bluzki i tak dalej. I też widziałam na stronie Zary. Tutaj kolorystyka jest no, dowolna, jaka chcecie. Możecie postawić na jakąś koszulę mgiełkę, na bluzkę, top, spódnicę. Byle było przeźroczyste, byle prześwitywało i robiło takie różne, wiecie, fajne, możecie robić fajne, warstwowe e, zestawienia, że na przykład pod spodem jakiś właśnie tank top, na wierzch jakaś koszulka przeźroczysta, no i to będzie w trendach. No i oczywiście spódnice przeźroczyste. Tego było sporo, czy jakieś koronkowe i tak dalej w sezonie jesienno-zimowym. Natomiast em, ja w tamtym sezonie wiosenno-letnim mierzyłam dla Was taki zestaw z Zary, gdzie była przeźroczysta pomarańczowa z organzy spódnica i do tego bluzka. Bluzka ze mną została, spódnica nie. Natomiast no właśnie w tym sezonie nowym, nadchodzącym, bo można powiedzieć, że jeszcze nadchodzi, bo jeszcze jest na niego trochę za zimno, to znowu będzie modne. Także myślę, że już w tych wyprzedażach mamy trochę do wyboru, bo tak jak powiedziałam, o ogólnych trendach, w sensie ogólnych, całej reszcie trendów, o tych też oczywiście wspomnę, bo to będzie zbiorczy film, ale o tych, które jakoś tak może bardziej wyskakują jak Filip z konopi, może będą też mocnymi trendami, ale akurat tutaj w tym filmie się nie znalazły, no bo po prostu jeszcze ich tak za bardzo nie ma w sklepach. Także zobaczymy wszystko. Tracę wątek <laughs> powoli, bo tak jak powiedziałam, a nie wiem, czy tak powiedziałam, że nagrywam pierwszy raz po, po powrocie do pracy, że tak powiem. No i co? No cieszę się, że dla Was nagrałam ten film, cieszę się, że trochę Wam pomogłam. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jeżeli tak, zostawcie kciuk w górę, no i piszcie, które z tych trendów są dla Was oczywiście ciekawe, na które postawicie, a które może niekoniecznie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!